Hughie to zwyczajny człowiek żyjący w świecie, w którym istnieją superbohaterowie. Tylko że ci superbohaterowie nie są do końca tacy super, ponieważ taki Deep dogłębnie sprawdził gardło Starlight, A-Train szprycuje się nielegalnymi substancjami, a Homelander jest zwyczajnym skurwielem. A więc to jest Hughie i właśnie ktoś przebiegł mu dziewczynę. Zrozpaczony, zły postanawia zrobić vendettę na słupkach z pomocą nowego kumpla rzeźnika. Plan jest prosty. Podłóż podsłuch w WOT. Wszystko poszłoby ok, gdyby nie pewna niewidzialna osoba pasjonująca się w podglądaniu ludzi, przez co Hughie jest narażony na Jednak nie. Kurwa, Francuz, jest problem, musimy rozjebać słupka, damy radę? Oui, możemy spróbować od środka, wsadzimy mu C4 w dupę i BUM! Głównym celem WOT jest dodanie słupków do wojska, więc szantaż albo poświęcenie cywili. Ale w całym tym gównie mamy czas na miłość, która rozwija się pomiędzy Starlight a Hughiem, co stanowczo odradza rzeźnik. Jego nienawiść do słupków, a w szczególności Homelandera, wynika z tego, że największy bohater zgwałcił jego żonę, która krótko potem zaginęła. Żeby ekipa była w komplecie, rzeźnik zwerbował Cycusia. Teraz powoli zbierają informacje na temat serum V i coraz bardziej narażają się na niebezpieczeństwo. A kiedy tak już idą po poszlakach, odnajdują uwięzioną babeczkę. Powinniśmy ją uratować! Co złego może się stać? Teraz trzeba ją złapać, robi to przed nimi A-Train. Teraz próba Francuza. No chodź, kici, kici, dzisiaj jest okej, no chodź, o kurwa! Rzucają granat usypiający. A Deep na wyjebaniu kradnie delfina z oceanarium. Chyba nawet chce go coś wyruchać, ale nie udaje mu się to, bo była mała kraksa. Poszlaki chłopaków prowadzą na targi wiary do Ezekiela. Hughie musi zaszantażować Ezekiela nagraniem, gdzie ten w specjalnym klubie supków rżnie się z trzema typami. Trochę nie idzie to po jego myśli, bo Homelander chrzci go z komórką, a więc spontan. Ruchałeś mnie! Ruchałeś mnie w dupę! O dziwo zadziałało. W szpitalu, który mieli sprawdzić, odnaleźli V i szprycowane nim dziecko, którego rzeźnik użył jako laserowej broni. Kiedy Black Noir ściga Francuza i zabija Kimiko, która później się odradza, Starlight wygłasza całemu światu, że została wykorzystana, a te targi to zwykłe pierdolenie. Szósty odcinek to
And I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
A Homelander zwalnia gościa za położenie kocyka na łóżku. Bo ten kocyk to jedyne, co ma z dzieciństwa. No ziomek był hodowany, to przejebane. Zaś, że odpierdala.
Chłopaki postanawiają dowiedzieć się, kim jest ona. Idą do typka, który umie sprawdzać myśli, no i dowiadują się, że to jest Kimiko i Kimiko jest terrorystką! Nie no, spokojnie, ona jest tak naprawdę dobra, szuka brata, no ale nie szło to na początku za dobrze i Mesmer idzie ze skargą do Homelandera, przez co wszyscy chłopacy są w zagrożeniu. No a Deep przeprasza za to, co zrobił Starlight i zostaje wyjebany z siódemki, po czym robi performance i goli się na łysinkę. Homelander zwołuje zebranie, żeby uświadomić reszcie siódemki, że Hughie stoi za sprawą zabójstwa Translucenta. Starlight w szoku, nie wierzy, że to prawda, prawie dochodzi do tego, że w siódemce jest jeszcze mniej osób. Rozpoczynają się poszukiwania, A-Train postanawia odwiedzić ojca Hughiego. Chłopaki ogarniają, że mają przejebane i to tak totalnie.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що
No ma mózg rozjebany od fałki i przez to udaje im się go podejść. Kimiko łamie mu nogę i spierdalają. Powrót do bazy i układ z panią komisarz. Jednak rzeźnik nie dostaje tego, czego najbardziej chce. Oskarżeń Homelandera. Dlatego idzie rozprawić się z Mesmerem. I tu jego ksywka nabiera sensu. Poza tym dowiadujemy się, że żona rzeźnika była w ciąży z ojczyznosławem, ale poroniła. Wszystko idzie się jebać. Jeszcze pojawia się inny supek terrorysta i wojsko zgodziło się na użycie Homelandera. Chłopaki są na pierwszych stronach poszukiwań. Kiedy Hughie z rzeźnikiem jadą do Mallory, pierwotnej założycielki chłopaków, reszta ekipy zostaje odnaleziona i schwytana. Hughie postanawia uratować ekipę, natomiast rzeźnik woli chwycić za jaja Homelandera. Schwytali Hughiego. Ale ty jesteś kurwa głupi, ty idioto, właśnie się zabiłeś. Wszystko idzie zgodnie z planem. No i chuj, brak amunicji. Ale na szczęście pojawia się super dziewczyna Hughiego. A-Train próbuje im przeszkodzić, ale dostaje ataku serca i jakby mają go z głowy. Trzeba go uratować. Tymczasem rzeźnik w domu tej babki z WOT czeka na Homelandera. Jego plan jest prosty, zagrozi ojczyznosławowi, że zabije kogoś ważnego dla niego, jeśli ten nie przyzna się do morderstwa żony rzeźnika. To co teraz? Spontan. Jednak rzeźnik nie umiera, a na koniec okazuje się, że Rebeka żyje. Wszyscy jesteście do wyjebania! Poza tobą, Black Noir, ty jesteś zajebisty. Wszyscy cię kochamy. Kurwa, nie ma drugiej tak zajebiście pozytywnej postaci jak ty, Black Noir. Wow, jesteś świetny. Jesteś kurwa zajebisty. Naprawdę, ja pierdolę.